Siemanecko, siemanecko, z tej strony pan G G G i to kolejny odcinek ze singla. I za od-, y, poza odcinkiem robiłem tylko tyle, że się dokopałem do szóstego poziomu. Ja ogólnie nie mogę znaleźć węgla i będę musiał ściąć sobie drewno, żeby zrobić węgiel. I widzę tam lagi i chyba zaraz... Poczekajcie, zaresetuję Minecrafta.